W dniu dzisiejszym pokażę, w jaki sposób wykonać grafikę, która jest określona w zadaniu egzaminacyjnym z dwa tysiące piętnastego roku z sesji styczniowej. Arkusz numer jeden, kwalifikacja E czternaście. W tym zadaniu trzeba wykonać grafikę taka, jaka jest tutaj widoczna. Jeżeli chcemy mieć identyczne kolory, dobrze jest sobie tą grafikę po prostu stąd wyciąć, pobrać, zrobić jej kopię. Ja właśnie to w tej chwili zrobię. Pobiorę sobie chociażby ten kawałek grafiki, albo całą, nie ma znaczenia. Grafika została skopiowana i użyję GIMPa do pobrania kolorów. Uruchamiam w takim razie GIMPa i tą grafikę otwieram sobie w GIMPie. Wykonujemy konwersję. Jak pobrać kolory, za chwilkę pokażę. Przejdziemy w takim razie do arkusza i zastanowimy się, jakie są wymagania co do grafiki, którą należy wykonać. Przede wszystkim ma być to baner o wielkości osiemset na sto pikseli. W takim razie otwieramy sobie Inkscape'a, wchodzimy w ustawienia, wybieram sobie z ustawień właściwości dokumentu i tutaj po pierwsze zmieniam na piksele, ponieważ grafika ma być wykonana w pikselach. Następnie ustalam sobie wielkości osiemset na sto. Ja jeszcze dodatkowo wyłączam cień strony i w tym momencie grafika została, wielkość grafiki została ustalona. W tym momencie mogę sobie oczywiście powiększyć. I teraz mam pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, o, tak będzie dobrze, to muszę zrobić tło. Tło musi być zrobione w kolorze niebieskim. Aby zrobić tło, wybieram sobie prostokąt i rysuję go tak byle jak. Nie ma znaczenia specjalnie. Tu oczywiście prostokąt ma jeszcze taką, taki uchwyt, dzięki któremu mogę sobie zaokrąglać jego krawędzie. E, następnie wybieram wskaźnik, zmienia mi się wygląd i w tym momencie mogę zmienić właściwości, wypełnienie i kontur. Ten wypełnienie i kontur mogę również wybrać z menu, wybierając obiekt, wypełnienie i kontur. Mam dokładnie to samo. W tym miejscu będę musiał podmienić wartości koloru, które pobiorę z GIMPa. Przechodzę do GIMPa, wybieram sobie pipetę w formie pobrania koloru i klikam sobie w kolor niebieski. Kolor pokazał się tutaj. Aby się zorientować, jakie wartości potrzebne mi są, wybieram sobie właśnie ten kwadracik, klikam w niego i tutaj mam pokazaną wartość szesnastkową koloru, która mnie interesuje. Kopiuję ją sobie.
i wklejam tutaj. Muszę pamiętać jednak, że literki F F tutaj na końcu muszą być. One są odpowiedzialne za, proszę zobaczyć, za przezroczystość naszego obiektu. Czyli mam w tym momencie kolor. Oczywiście jeszcze tutaj mam, y, utworzyć kontur przy innych obiektach. Na razie go wyłączę. Potrzebuję mieć ten prostokąt w wielkości naszego banera. Jak to zrobić? Wystarczy tutaj zamienić jednostkę na piksele. Pamiętamy, że pracujemy w pikselach. Ustalić wartość początkową na zero zero. Wówczas nasz obiekt wyląduje tutaj do rogu. I ustawiamy następnie wielkość naszego banera osiemset na sto pikseli. Widać wyraźnie, że w tym momencie nasz prostokąt pokrył całkowicie nasz obszar rysowania. Zamykam sobie tą warstwę kłódką. Następnie elementy będę rysował na nowej warstwie. Wybieram w takim razie warstwa, nowa warstwa. Nazywam ją sobie na przykład figury. OK. W tym momencie będę pracował na drugiej warstwie. Widać, że kłódka jest otwarta. W jaki sposób stworzymy sobie figury? Przede wszystkim musimy się zorientować, jak one mają wyglądać. One mają wyglądać w taki sposób, że tu mamy kwadrat i okrąg. Spróbujmy sobie zrobić mniej więcej pierwszy ten obiekt. Przechodzimy do Inkscape'a, wybieramy kwadrat. Oczywiście musimy zmienić też kolor na zielony. Wybieramy kwadrat. Przytrzymujemy sobie Control, żeby to był jednak kwadrat. Kwadrat, podobnie jak prostokąt, ma tutaj taki uchwyt, który pozwala zaokrąglać jego brzegi. I w taki sam sposób wybieramy sobie okrąg i rysujemy również okrąg, przytrzymując Control. Okrąg znowuż posiada taki uchwyt, który umożliwia otwieranie go i robienie łuków oraz wycinków koła. W jaki sposób robimy wycinki koła? Poruszamy myszką poza okręgiem, natomiast łuki robimy ruszając myszką wewnątrz okręgu. Nam jednak potrzebny jest cały okrąg, w związku z czym zamykamy sobie nasz obiekt. Następnie przesuwamy go w taki sposób, aby uzyskać tutaj nasz pożądany kształt. Troszkę ten prostokąt jest za duży. Przytrzymując Control go sobie zmniejszymy, aby nie stracić wymiarów. Ustawiamy nasze obiekty zgodnie z wymaganiami na rysunku i je sobie razem zaznaczamy. Co my musimy teraz zrobić?
Musimy teraz zmienić właściwości naszych obiektów. Po zaznaczeniu wybieramy wypełnienie i kontur. W tym przypadku musimy teraz pobrać sobie kolor z GIMPa. Przechodzimy do GIMPa, sprawdzamy, czy mamy pipetę, wybieramy kolor i tak jak poprzednio odczytujemy wartość szesnastkową. Kopiujemy ją sobie i wklejamy tutaj, pamiętając o zostawieniu dwóch literek F. Po wklejeniu naszego koloru mamy gotową barwę wybraną. Oczywiście po wypełnieniu musimy ustawić jeszcze kontur. Na razie kontur jest wyłączony. Włączamy kontur i zaznaczamy, że kontur ma być w kolorze czarnym. Mamy same zera. Sprawdzamy, wszystko jest w porządku. Przechodzimy do styl konturu. Ustalamy jednostkę w pikselach. No i na razie kontur wynosi zero. Ustalmy sobie ten kontur na cztery, dlatego że w arkuszu taki kontur właśnie ma mieć taką wartość cztery piksele w kolorze czarnym. Zobaczmy teraz, jak wyglądają nasze dwa obiekty. Widać wyraźnie, że one tutaj posiadają kontur czarny i tło zielone. W jaki sposób teraz pozbyć się tej zielonej kreski? Po zaznaczeniu obu obiektów wybieramy z menu ścieżka i tutaj mamy takie różne e, pozycje. Możemy sobie wybrać różnicę, część wspólną, wykluczenie. Przy wykluczeniu na przykład usuwamy to, co nie jest wspólne. Oczywiście cofniemy to. My chcemy wybrać w tym przypadku ze ścieżki sumę. Po wybraniu sumy dwa elementy nam się sklejają i w tym momencie one stanowią całość. Pierwszy obiekt rysunkowy gotowy. W podobny sposób zrobimy sobie na szybko e, okrąg i trójkącik. Widać wyraźnie, że te okręgi są jednakowe. W związku z czym możemy sobie cofnąć jeszcze oczywiście nasze działania i zrobić, skopiować po prostu nasz obiekt, kontrol D, po to, żeby były jednakowe. No i teraz na szybko możemy sobie z powrotem wybrać sumę. Teraz potrzebujemy zrobić trójkąt. W jaki sposób zrobimy trójkąt? Trójkąt zrobimy w ten sposób, wybierając wielokąt i rysując tutaj. Przytrzymujemy oczywiście kontrol, ustalamy sobie wielkość I teraz chcę zwrócić uwagę dodatkowo, że w tym miejscu wybieramy sobie ilość narożników. To jest wielokąt. Nam potrzebne są tylko trzy narożniki, czyli zostawiamy sobie trójkąt. Oczywiście po wybraniu naszego wskaźnika i dwukrotnym kliknięciu w nasz obiekt możemy go sobie również obracać. Chodzi o to, żeby ta dolna krawędź była pozioma. W tym momencie możemy sobie ten trójkąt ustawić w odpowiednie miejsce. Zaznaczamy obiekty i tak jak poprzednio ze ścieżki wybieramy sumę. Również nasze dwa obiekty rysunkowe są gotowe. Warstwa jest gotowa, zamykamy ją i wybieramy nową warstwę. Trzecia warstwa to będzie napis. I co my na tym napisie mamy posiadać? Zgodnie z tym, co tutaj widać napisane, jest działanie matematyczne. Spróbujemy wybrać mniej więcej taki sam napis albo zbliżony. Sprawdźmy jeszcze, jakie są wymagania i czy je spełniliśmy. Baner, wymiary w porządku. Tło baneru powinno być, banera powinno być w kolorze niebieskim, w dowolnym odcieniu i jest. Nawet mamy identyczny. Czcionka, zaraz przejdziemy do czcionki. Wypełnienie kształtów, kolor zielony. Krawędzie szerokości czterech pikseli, kolor czarny. Plik baneru zapiszemy na końcu. W związku z czym przechodzimy do czcionki. Czcionka, działania matematyczne. W takim razie przechodzimy w Inkscape do tekstów, zaznaczamy obszar, w którym chcemy sobie rysować, no i piszemy działania matematyczne. Oczywiście napis nam się nie zmieścił, w związku z czym zaznaczamy go sobie w całości i zmniejszamy rozmiar czcionki do wielkości, która nam będzie odpowiadała. W tym miejscu spróbujemy sobie wybrać jakąś czcionkę, która nam będzie pasowała. Przełączając się strzałkami widzimy, jak ta czcionka wygląda. Może uda nam się znaleźć jakąś czcionkę, która będzie nam odpowiadała i będzie pasowała do tej, która jest na rysunku. Było powiedziane w arkuszu, że czcionka ma być dowolna, w związku z czym wybierzemy sobie jakąś w miarę dowolną czcionkę podobną do tej czcionki, ależ tych czcionek tutaj jest. Ok, jeszcze trochę. Może spróbujemy sobie tutaj przesunąć szybciej. Coś na C. Cosmic Sans. Jeszcze jest za duża ta czcionka, ona jest zaznaczona, czyli jeszcze ją sobie troszkę zmniejszymy. O, wydaje mi się, że ta czcionka jest bardzo podobna do tej, którą mamy. Zaznaczamy.
I ustawiamy sobie czcionkę na środek. Obiekt jest gotowy, możemy zamknąć oczywiście naszą kłódkę. W tym momencie już nic nie przesuniemy. Teraz pozostało wyeksportować nasz rysunek do pliku. Wchodzimy w takim razie w plik e, eksportuj jako plik P N G. E, odszukujemy sobie miejsce, gdzie taki plik ma być zapisany. My go zapiszemy sobie oczywiście na pulpit. E, damy mu nazwę banner P N G. E, nie szkodzi, że plik ma się nazywać J P G. E, I wybieramy eksportuj. Jeszcze tego pliku nie ma na, na pulpicie. Po wybraniu eksportuj możemy sobie nasz Inkscape schować dla bezpieczeństwa. Widać, że ten plik tutaj jest, ale on ma rozszerzenie P N G. W związku z czym otwieramy GIMPa, wyrzucamy stary obiekt i wrzucamy do GIMPa nasz nowy obiekt. Wystarczy teraz za pomocą GIMPa plik wyeksportuj jako i zapisujemy go z rozszerzeniem J P E G albo J P G. Wyeksportuj. Zostawiamy oczywiście najlepszą jakość, wyeksportuj i w tym momencie mamy utworzony plik z rozszerzeniem J P G. Sprawdźmy jeszcze, czy nazwa się zgadza. J P E G nie powinno być, powinno być J P G. W związku z czym na szybciutko jeszcze tylko zmieniamy nazwę, usuwamy literkę E, zatwierdzamy i mamy grafikę zgodną z arkuszem. Dziękuję.